Pan Robert? Zapraszam pana Roberta.
Suróweczka, sorry.
A więc szuka pan pracy.
Każdy kiedyś musi.
Proszę pana, szukam kogoś do międzynarodowego działu marketingu. Stażysty, chcącego zdobywać nowe doświadczenia. Z wyższym wykształceniem, znajomością języków obcych. A jak u pana z językami?
Wszystkie poza polskim są mi obce.
Wykształcenie widzę też.
Wyższego nie posiadam. Ewentualnie średnie. Niestety bez matury.
A więc tak, nie ma pan żadnych wymaganych referencji, nie ma pan wyższego wykształcenia, ani znajomości języków obcych. Obecność pana w tym miejscu to całkowite nieporozumienie. Więc proszę przestać tracić mój czas i opuścić to biuro.
Tylko widzi pan, jest taka sytuacja.
Nie sądzę, żeby znalazł pan jakikolwiek argument, żebym dał panu tą pracę.
Widzisz, ziomek, <clears throat> będę mówił szeptem, bo te ściany mają uszy. Sprawa wygląda tak, że twoja księgowa, która siedzi teraz za tą cienką ścianą, jak ta, która dzieli nasze mieszkanie, pieprzy się z tobą tak głośno, że tynk z sufitu leci mi na łeb. I twoja żona o tym nie wie, prawda? I chyba chcę, żeby tak zostało. Tak samo jak ja chcę tę robotę. Jak teraz wyglądają moje referencje? Panie prezesie?
Panie prezesie, żona na czwórce.
Pani Magda pokaże panu nowe miejsce pracy. Tak, kochanie?